Dobra, doszliśmy tutaj.
Ziom już nawet zaczęło padać, już jest ciemno.
O,
Może chodźmy. Wiesz w końcu, gdzie to jest? No, ja nie wiem.
to chyba będzie to tutaj.
Myślisz?
Tak.
A zamknięte jest.
Czekaj, jak to się robiło? Tu, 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 tu.
O! Ziom, ty to jednak mądry jesteś.
No bez kitu. Jesteśmy w pracy.
Co to jest?
To jest ta chyba pizzeria, w której mamy pracować.
On wygląda, jakby się najarał.
Panie, jak jechaliśmy tutaj, to przedtem też się najarałem i wyglądałem podobnie.
A, okej.
Tutaj są jakieś zasady. Tutaj już otwarte.
Boję się go.
To jest chyba nasz pracodawca.
Okej, zasady: nie krzycz, nie ten, nie biegaj,
No.
nie wydzieraj się, nie rób kupy na podłodze.
Ups.
<laughs> Ziom, serio.
Jeszcze nie.
Bądź blisko mamy, nie dotykaj Freddy'ego.
<laughs>
Kim jest Freddy?
Nie wiem. I czemu nie możemy dotykać Freddy'ego?
Nie wiem. Nie bij, wyjdź przed ciemnością.
Okej.
Już jest ciemno, powinniśmy wyjść.
<laughs> Dobra, musimy sprawdzić, co tutaj jest.
Dobra. Otwórz.
Czemu tam się coś świeci? O!
No.
O! Czekaj, latarkę sobie włączę.
O.
O! Tu są jakieś kible. Tam są jakiś animatronik. O! I chyba, no, tych animatroników chyba mamy pilnować, z tego co mi się wydaje.
O, ale się świecą. A tylko trójka?
Nie, tam jest jeszcze jakiś w oddali.
Co to jest?
O, tutaj. Nie wiem. Ale jakiś popsuty. Nie działa.
No to skoro ten jest popsuty, to będzie tylko trójka.
No.
A tylko pracownicy, to my możemy.
To... No. I z tego co wiem, to po kliknięciu... O! Po kliknięciu tamtego zacznie nam się noc. Więc może porozglądajmy się.
Na razie, no. Ja idę obczaić toaletę, bo chcę srać.
To. O. Panie! Tutaj zagina nam FPS-y przy stojeniu tutaj obok nich.
O.
Patrz sobie na pana FPS, jak pan podejdzie do tych rabatów.
O Boże.
<laughs> Dobra, idziemy do kibla. Który jest który? Nie piszę. Dobra, uznajmy, że to będzie nasz. Dobra, idę z siku.
Dobra, to ja idę tu siku.
O, nareszcie. O, dobra. Dają liście.
Ja nie myję.
O wow. Później pana nie dotknę.
Ok.
I tutaj też coś jest?
Co to jest?
To się nie da otworzyć. Zamknięte. O, i chyba tutaj będzie nasze stanowisko pracy.
No, nawet ładne. A co to jest za zielony pasek?
Nie wiem właśnie.
O, babeczka.
Tego
Hello? Oh, hey there. You must be the new night watchman.
To gada do nas.
New job here at Freddy Fazbear's Pizza. We'd like to welcome you to the crew, but first we need to tell you some stuff.
to chyba nasz pracodawca mówi.
We here at Freddy Fazbear's Pizza have had a rough couple of years. You might have heard about it. Because of this, money is relatively tight, so once you feel safe enough, we'd appreciate it to help out.
Okej, po prostu mamy ich pilnować i przeżyć.
O, i ten zielony pasek to chyba jest nasza energia.
This is done by using the switch backstage. Once used, this will switch the power onto our generator.
O. A co się stanie, jak się skończy?
This power source is very delicate and must be used with caution. Things like your doors and lights may use up power over time.
Słyszałam jakiś killer. Dobra, nieważne. Pewnie skończy nam się prąd.
If the generator does happen to die on you,
Co to jest?
Nie wiem.
you'll have to go
A to jest
O, to...
down to the basement and restart it.
jakiś schowek. Dobra, weź to.
Ja sobie to wezmę.
Generator room isn't found, connected to the backstage.
Będziemy to później wciągać.
Just
Mhm.
Ej, dobra, to ja już wyłączam ten.
go down and press the button near the generator, and it should sort itself out.
Dobra.
3, 2, 1.
It's usually locked though, so we left you a key in your desk. And,
Idioto, ty wyłączyłeś zasilanie.
try to stick to your office.
O kurwa.
The animatronics are a bit feisty at night, and you will too.
Dobra. To ja może tutaj wejdę do tego pokoju naszego.
Shit.
I
Ty wyłączyłeś zasilanie.
chyba mieliśmy wyłączyć to zasilanie.
Just stick to your office and use the doors. Don't wander around or they might get you.
Tego co mi się wydaje.
Not saying anything bad will happen, but just
Gdzie pan jest? Mikro.
No.
trust me.
A tam jest jakiś.
That should be it. Hope you have a safe night.
No wiem.
And,
Nie, nic.
Ale tam było jeszcze jakieś zejście, patrz pan. Tu są drzwi jeszcze.
Ja właśnie widziałam jakieś drzwi.
No to chodź.
Jeden animatronik zniknął.
Panie? Nie podoba mi się ta sytuacja.
Mi tak samo.
Ja do pana przyjdę tu.
Gdzie on jest?
Jakim prawem wyłączony animatronik się poruszył?
Nie wiem. To...
Panie, boję się.
Ja tak samo. Patrz pan na kamery.
Ok. Kible są puste.
Ty, energia nam schodzi, jak szybko.
O kurwa.
Proszę pana, niech pan tam zobaczy przez tamte drzwi.
Gdzie?
Tam.
O kurwa. Bo energia nam szybko idzie.
Jak one się może poruszać? Właśnie widzę.
Nie podoba mi się, że to tak szybko idzie.
I też, proszę pana. Aha. Wszystkich nie ma.
Panie, ja się boję.
Tam.
No.
Pana, pana.
Halo, idź. Tam stoi jakiś...
Panie, ja tu nie chcę być. Panie, ja tu naprawdę nie chcę być.
Ja tak samo. O co chodzi? Jak roboty włączone powinny się ruszać.
Ja chcę do domu.
Ustaw pan na tamtego lisa.
Które to było na lisa?
Nie wiem. <laughs> Tam też stoi.
Panie!
Dobra, jest git na razie. A
Nie jest git. Panie, my tu możemy umrzeć.
kysz.
To nie jest git.
Wiem, ale przynajmniej nikt nie stoi.
Panie, panie, panie.
Tak.
To się na mnie gapi.
Właśnie widzę.
Panie, mam pomysł.
Niech pan ustawi na lisa, niech pan ustawi na lisa.
Mam paraliż. Panie, pomóż mi wstać.
Niech pan wstaje, szybko.
Panie, pomóż mi wstać, ja mam paraliż.
Panie, wstawaj.
O.
O,
Ja już nie chcę tu być.
ja też. Niech pan tylko ustawi tam ekran na lisa. To będzie...
Jakbym wiedział, która to kamera, to bym ustawił.
Dobra, patrz pan na drzwi. Dobra, przynajmniej tego królika nie ma.
Ok.
Dobra.
Panie, co pan powie na małe strzelanko?
Wyciągaj parówkę i pójdziemy na zwiady. Dobra. Kurczak stoi w miejscu. Lis też.
Królik też. Królik się ruszył, królik się ruszył, królik Panie, panie, drzwi, panie, panie.
Zamknę, zamknę.
Panie, wpuść mnie, panie, panie.
Panie.
Panie, pomóż, spróbuję od drugiej strony wejść.
Dobra. A od drugiej strony pan nie wejdzie.
Panie. O, królik zniknął, wpuść mnie pan.
Oki, oki. Szybko nam się energia kończy.
No. Nie podoba mi się to.
Jezus. Ja tu nie chcę być. To jest...
Za jakie grzechy się zgodziliśmy na tą pracę?
I nie wiem, jesteśmy biedni.
No w sumie.
Przynajmniej sobie zarobimy.
No ile przeżyjemy?
Na sraniu tutaj, w tym miejscu. Dobra. Dobra.
Panie.
Jolo!
Właśnie nam niedźwiedź wszedł.
Królika mamy za drzwiami.
Wiem.
O, kurczak też idzie do nas. I niedźwiedź już jest na scenie.
O.
I tam na biurku mamy jakiś klucz. Może on się nam przyda do czegoś.
No.
Niedźwiedź jest na... Niedźwiedź zniknął, niedźwiedź zniknął.
Niedźwiedź przy drzwiach.
Okej, okej. Chica oblężyła. Chica, tak chyba to się nazywa.
Panie, bo my mamy mało energii.
O kurde. Niech pan jeszcze drzwi nie zamyka. Będzie git. One dwa stoją. Freddy jest już znowu na tym scenie.
Okej.
Ten lis śpiewa cały czas. Jakiś dam, dam, dam. No nie, niedźwiedź znowu zniknął. Zobaczę gdzie. Dobra, w kiblu ich nie ma. Na szczęście.
Ziemia słyszy jakąś muzyczkę.
O, dobra, czysto, czysto.
Wraca, o. Właśnie znalazłem krzesło w ogóle.
O, git. Tutaj mamy klucz i chyba tamten klucz się nam przyda.
Więc... Panie, ja se siądę.
Dobra. Kurczak sobie stoi w miejscu. Odgonię. Ziu, ziu, światłem.
Panie, to chyba tak nie działa.
Tak. Najważniejszą rzecz. O kurwa, coś tam jebło. Lis się ruszył, lis się ruszył, proszę pana.
Ten lis chyba zaraz do nas przybiegnie.
Też tak myślę. I widzę królika, widzę królika.
Ja patrzę na... Jak ten się ruszy, to zamykamy drzwi.
Dobra.
Ty po prawej... Nie, ja po prawej, ty po lewej.
Nie, wystarczy chyba jedne drzwi.
Ruszył, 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 pa!
Wiem, widzę. Nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
A, okej, dobra, to mi się pojebało. Weź, ja już wiesz.
Tak, wiem. Dobra, biegnie.
Ruszył. Dobra.
Dobra, nice.
Nice.
Zaraz nam się energia skończy.
Panie, tutaj jeszcze jest ten pasek.
A, no git.
Biurki. Mamy połowę jeszcze.
No i zarobiliście.
Która godzina w ogóle?
Właśnie nie wiem. Będzie trzeba jakiś zegarek tutaj sprawić. Coś tak myślę.
Czy ktoś powiedział zegarek?
Czy pan to wyciągnął właśnie z kieszeni?
No mówię, panie, ja się pakowałem. Wiesz,
A, rozumiem, rozumiem.
jest problem.
Jaki?
Bo nie mogę wyłączyć mojej tej.
Aha. Ale ładny zegar.
Panie. Panie, waliza mi się zbagowała, nie mogę wyłączyć walizy.
Ojoj.
O, dobra już.
Waliza mi się spakowała.
<laughs> Gdzie jest ten zegar? O, tu. Gdzie są? O! Panie, żeś to na odwrót założył, ja pier...
<laughs> Bez kitu. Napiła mi się przed tą pracą, okej.
No dobrze, rozumiem. O, teraz.
Przynajmniej to pomału jakoś schodzi.
Kurwa, zrzuciłem zegar.
Brawo. Jeszcze przynajmniej jest Ika i on jest niezniszczalny. Jak tam u królika? Dobra, króliczka nie ma. Niedźwiedź.
Dobra, panie, jest...
Niedźwiedź jest tam. Tylko gdzie jest kurczak?
Jest 3:30.
O, no to jeszcze sobie posiedzimy.
Do której my mamy pracować?
Z tego co wiem, to do 6 rano.
A, okej.
Więc no.
A panie, bo mnie coś ciekawi.
I co?
Widzi pan tą wentylację?
No?
Pan myśli, że da się ją, wiesz, złamać?
Nie wiem. Może na razie nie próbujmy, jak tutaj stoją roboty pod drzwiami.
No dobra, nikt nie stoi tu.
O!
To spróbuję. O!
O!
Panie, ho!
Tak.
O! Pa, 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 pa,
O. To ci...
Panie,
Tak.
chodź pan zobaczyć.
To niech pan zasunie swoją dupę. To.
Tam coś jest. Jezus, zawał! O ja pierdolę.
Co się stało? Proszę pana!
Bo się nie wiem. Weszłem w dupę Freddy. Go.
Ja tu nie chcę pracować już.
Ja też nie.
Kończmy tą robotę.
Siądę se.
A co ja? Aha, dobra. I co, ja muszę sobie stać.
<laughs> Nie, panie, usiądź jak chcesz.
Zaraz nam się energia skończy, z tego co widzę.
To mamy problem.
Drzwi się nam zamknęły. Ej, zamknij drzwi, zamknij drzwi. Chica, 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 chica.
A nie, ona jeszcze nie jest przy drzwiami.
A, okej.
Chyba.
Ale ty słodka jesteś.
To.
No. I tak, Jezus!
A ja... Taka słodka, że aż chce nas zabić.
Morderczy urok. <laughs>
<laughs>
O wow. Nam jest znikło.
Ona jest zabójczo słodka.
Energia właśnie nam się kończy.
Panie, a zobacz pod biurko, idioto.
Wiem.
<laughs>
<laughs> Dobra, essa.
Jest 5:20, panie. Jeszcze 40 minut i królik idzie.
No i git. To idzie królik.
Na lewo.
A, hok, hok. Przynajmniej liść się nie rusza. Jak dobrze mamy ten prąd i skończy się tam na samym dole.
No.
Bo jakby się skończył teraz, to byśmy mieli przypał.
Mhm. O!
No i chuj. A nie? Bierz pan klucz i dzida!
Pierdalamy. Panie, dawaj tam, gdzie chcieliśmy pójść wcześniej.
Dobra, dobra.
O!
Dobra, robię. Za pana. Dobra, mam otwarte, otwarte.
Panie.
Dobra, lecę.
Idę z panem.
A gdzie to jest? A tu. O, dobra.
O, działa.
Jest.
Mam energię. Czekaj, czy to na pewno działa? Chodź, o!
O!
Naokoło, panie, naokoło.
Też tak myślę.
Panie, on mnie ten capnie.
Dobra. Leć pan. Leć pan na niego. Za ojczyznę.
Huh. Dobra, panie, mamy od nowa energię. O!
A! Ała.
Dobra, jest lisiasty, jest git.
Dobra.
Jest 5:40.
Dobra, git, git. Dobra. Ja tu robię szybkie zwiady. 5:40. Mam nadzieję, że to się szybko skończy, bo ja tu nie chcę stać. Freddy jest na dole. O, przeteleportował się.
Dobra, Freddy'ego już nie ma, panie.
Królik jest w tym pomieszczeniu. Tam, gdzie braliśmy nasz koks. I wszyscy stoją w miejscu. Tylko tamten jest w tym pomieszczeniu.
Okej. Dobrze, że ten się nie ruszy.
No, to jest cud. Pewnie dlatego, że patrzymy się. Ała!
<laughs> Sorry, panie. Ała.
<laughs> O. Ej, dobra. Właśnie coś mi miknął tak przed oczami. Freddy zniknął. A, jest pod drzwiami. Pana, która godzina już jest?
5:50. Jeszcze 10 minut, panie.
Oj, jak dobrze, jak dobrze, jak dobrze. Freddy nadal okrążony.
A to szybko zleciało w ogóle.
No i niech tak będzie, że szybko będzie to zlatywać czas.
No, ja już chcę się zwolnić.
Ja tak samo. A właśnie, ile my musimy tutaj nocy być?
Wiesz co, panie? Z tego, co czytałem, to mamy 6 dni na 7 pracować.
O ja pierdolę. No to się pomęczymy z nimi trochę. Tak mi się tak wydaje.
No, przynajmniej ogarniemy rzeczy różne.
Też tak myślę. Freddy nie sobie stoi pod tymi drzwiami. Przynajmniej lis się nie rusza.
No.
Królik jest tutaj. Tak, królik jest nadal w tym miejscu. No, cofamy się.
Panie, widzę cię na kamerze.
O! <laughs> Dobra. Ten jest tam. Freddy zniknął.
Okej.
Właśnie nie wiem. Jest w kiblach.
Dobra.
Chyba robi siku.
Spoko.
Ale się tak nakapał. Co to było, proszę pana?
Panie Freddy jest pod naszymi drzwiami.
Idę, idę. Panie! Otwórz
<laughs> Sorry, panie, ale ja chcę ten 1000 sam.
pana. Proszę pana, dostaniemy, podzielimy się.
Nie podzielę się.
Podzielimy się, proszę pana.
Nie. Cały 1000 będzie dla mnie.
Oj, on tu idzie. No proszę pana.
Panie, musisz mnie pan przekupić.
Lis się ruszył, proszę pana. Proszę pana, niech pan otworzy.
Wiem. Ma pan 5 sekund, żeby mnie przekonać.
Podzielimy się hajsem, ty dostaniesz więcej.
No dobra.
Jak nie? O.
O kurwa. <laughs> Nie otwierajmy tego.
<laughs> Dobra, chyba ile jeszcze zostało? Chyba minuta.
Minuta, dosłownie minuta.
Dobra, zajebiście. <laughs> Kurwa, zaraz skończymy tą noc. <laughs> O, jak dobrze.
Panie, to ja idę do kibla na szybkie siku tam.
Oki.
A pan pilnuj biura.
Dobra. Ostatnie minutowe siku.
Wygraliśmy, przeżyliśmy.
O, jak dobrze, jak dobrze.
Panie! Jest!
Jest, tak, dobra, pierdzielę.
Daliśmy radę.
Idziemy tutaj spać, idziemy tutaj spać.
Wracamy, wracamy. Idziemy do domu.
Chyba, dobra, chodź, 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 chodź.
Idziemy stąd.
Dobra, idziemy, chodź.
Nadal pada deszcz. Pa, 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 pa.
Może tutaj zostajmy, bo trochę daleko będziemy mieć do powrotu do domu.
Panie, czy ty widzisz pan to samo, co ja?
Tak, widzę tamtego gościa. Proszę pana, może tutaj się prześpimy.
To ja będę tutaj za biurkiem, tylko zamknijmy drzwi.
Dobra. Chodź, śpimy razem, przytulimy się.
Ja będę tu spać tym. Dobra.
Dobra, chodź.
No to dobranoc, proszę pana.
Dobranoc.